Cześć, witajcie na kanale Scrapkate. Witam Was serdecznie na premierze albumu, kolejnego albumu warsztatowego, warsztaty online z kitem, czyli z zestawem, który możecie zakupić i ze mną zrobić. Album jest z kolekcji Glam Rock, aczkolwiek w moim wydaniu to jest kolekcja, ja bym to nazwała kolekcją glam, ponieważ no rock, super pomysł, na pewno jest mnóstwo osób, które gdzieś tutaj w tym temacie właśnie muzycznym, estradowym gdzieś tam się obracają, rockowym, natomiast chciałabym ja z tej kolekcji chciałam wydobyć wszystko, co ma związek właśnie z kobietą, z glamour, z wszystkim tym, co się wiąże właśnie z siłą kobiet, z pięknem kobiet i tak dalej. Napisy też są takie bardzo właśnie stricte nastawione na kobietę, na jej po prostu piękno. I dlatego pomyślałam, że ta kolekcja i ten album powinien być sporych rozmiarów. I muszę powiedzieć Wam szczerze, że ja chyba pierwszy raz pokazuję w swoim wydaniu album w takiej wielkości. Zwykle robię albumy mniejsze, ja lubię albumy mniejsze, 15, 16, 17 cm. Ten zdecydowanie jest największym. Nie jest największym może jakim robiłam, bo robiłam podobne albumy. 21 na 26, taki ma rozmiar, więc robiony jest z papierów A3, których tutaj poszło <laughs> bardzo dużo. Jest aż 5 kart rozbudowanych, więc też ten album jest duży, jest napakowany, ale chodziło mi też o to, żeby jak już robię taki album, a to będzie mój album i za chwilę będę chciała Wam pokazać ten album już uzupełniony zdjęciami, to chciałam, żeby tam było dużo miejsca. Chciałam, żeby to były zdjęcia głównie 10 na 15, duże, bez konieczności jakiegoś tam większego przycinania, aczkolwiek jest tam parę miejsc, gdzie ja coś przycięłam, właśnie po to, żeby gdzieś tam wyeksponować jakąś konkretne miejsce w albumie. Ale słuchajcie, album moim zdaniem jest rewelacyjny. Tutaj próbowałam różne długości kart, także tutaj sobie ustalimy już na tym, ale to może zwrócić na to uwagę. Pamiętajcie, że albumy, które my wykonujemy, przynajmniej u mnie tak jest, ja wykonując album ten pierwszy, czasem robię coś, później zmieniam, więc na przykład o tutaj lekko zarysowany jest papier, a to dlatego, że zmieniłam koncepcję na zamknięcie. Wiadomo, że warsztatowy album już będzie zupełnie inny, będzie już idealny. Tutaj widzę, że jeszcze nie związałam gumki. Sama okładka to jest pomysł w zasadzie Izy, mojej koleżanki, która rozmawiała ze mną dosłownie w dniu, w którym ja planowałam okładkę. Zrobiłam cały album, ja tak zawsze mam, że najpierw zrobię cały album, a potem dopiero kończę okładkę i okładka jest dla mnie zawsze największym problemem, bo zrobię album, który mi się podoba i nie chciałabym tego albumu <laughs> zepsuć okładką.
I tu przyszłam mi z pomocą Iza, która wykonała bardzo, praktycznie ten element to jest właśnie Izy element, który wykonała, robiąc kartkę, i pomyślałam sobie, że jest idealny na tą okładkę, także Iza, po raz kolejny dziękuję, bo jesteś moją muzą <laughs> w moich pracach czasem. I tutaj ten patent się rewelacyjnie sprawdził, oczywiście wzięłam go już na większych rozmiarach, magnesami i tak dalej, i tak dalej, ale jest świetny i na okładce jest shaker. Tutaj w środku są takie latające elementy, które są też związane z kolekcją, bo jak wiecie, elementy dodatkowe z tej kolekcji są właśnie na takim papierze, który musiał się tutaj znaleźć, bo jakby jak to by nie. I też użyjemy sobie właśnie takich cekinów, aczkolwiek one mogą się różnić kolorem, bo akurat te dostałam je kiedyś od Zuzy, więc mam tu ich sporo, ale to może nie starczyć na warsztaty, więc będzie na pewno, może być ciut inny odcień, jakiś fiolet bardziej, albo coś w tym rodzaju, albo róż jaśniejszy, zobaczymy. W każdym razie shaker z lusterkiem, to jest taki papier lustrzany, to nie jest dokładnie lusterko oczywiście, bo też nie wyglądałoby to najlepiej, natomiast taki efekt takiego lustra właśnie, żeby móc się w tym swoim albumie, w tym swoim świecie zamkniętym w ten album przejrzeć. Ja jestem bardzo zadowolona z tego projektu i jest mi bardzo miło go prezentować i jak zwykle nie mogę się doczekać Waszych reakcji. I tak jak mówię, tu jest, to nie jest płótno, to jest papier introligatorski. Nie jest to zwykły papier, nie jest to blok, nie jest to czarny brystol, ani nic z tych rzeczy. To jest papier, który ma fakturę płótna, natomiast jest papierem, ponieważ jest to wielki projekt, duży projekt i jakby tu nie chciałam przesadzać troszeczkę. Natomiast jeżeli będziesz chciała to ubrać w płótno, to jak najbardziej. Jest to papier, który się bardzo fajnie zachowuje, jest bardziej elastyczny, jest miękki, ale nie jest też taki kruchy. No i ma tą fakturkę płótna, dlatego on jest cały tu w koło czarny, nie chciałam go tutaj już oklejać, zostawiłam tylko tutaj na okładkę. Ale dobra, przejdźmy do środka. Magnesy. No i album wygląda tak, oczywiście tu wszystko miejsca, które są, możecie zagospodarować zdjęciami albo zostawić tak jak jest, ponieważ sam album po rozłożeniu jest tutaj jakby spójny, czyli ten panterkowa pattern, czyli to tło, które no jest no po prostu w ogóle kolekcja jest świetnie skomponowana, natomiast mówię, no musiałam trochę pokombinować, żeby usunąć tego rocka, bo jednak chciałam, żeby to był kobiecy glam, a mówię, nie każdy tutaj ten rock każdemu pasuje. Ja na przykład jakoś do rocku nie pasuje za bardzo, ale do glam już jak <laughs> najbardziej. Album bardzo duży. Tutaj, jeżeli chodzi o sam sposób mocowania stron, mam na niego nowy pomysł, znaczy nowy. Ponoć gdzieś to się już pojawiło, ja nie spotkałam się, być może to się już pojawiło, natomiast u mnie nigdy tego nie było, ani na YouTubie, ani po prostu opracowałam go, robiąc ten konkretny album. Jak widać, tutaj widać to po właśnie tych miejscach, że tutaj przy tym bindowaniu coś tutaj się dzieje, jest to inaczej trochę poprowadzone, inaczej umocowane, żeby ten album mógł się ładniej rozkładać. Także to zaprezentuję Wam na warsztacie. Bardzo fajny moim zdaniem pomysł i myślę, że będę go praktykować przy wszystkich pracach, w których będę miała właśnie jakieś grubsze strony, albo nawet nie wiem, czy nie we wszystkich. Zobaczę, jak to się będzie dalej sprawdzało. Tak jak mówię, album spory, więc pomieści zdjęcia 10 na 15, również mniejsze. Tutaj wszystkie te większe miejsca są przygotowane na 10 na 15. Natomiast, i mogą się pojawiać magnesy na wierzchu, ale wiecie już o tym, że one będą normalnie schowane pod. Ja akurat tu będę przyklejała zdjęcia, więc ich nie będzie widać. Za chwileczkę na prezentacji już Wam to pokażę. Natomiast my tworząc to już te magnesy pochowamy, ponieważ ja magnesy zwykle montuję na koniec, a czasem jest tak, że po prostu nawet nie planuję, a potem się okaże, że jednak musi być magnes. Wszystko czasem wynika po prostu z tworzenia danej pracy. Więc pierwsza strona <clears throat> to jest oczywiście wkład, miejsce, gdzie możemy włożyć zdjęcie. I tutaj nawet wejdzie większe zdjęcie niż 10 na 15. Może być nawet ten kolejny rozmiar, chociaż nie pamiętam, jaki on był, 15 na 21. To nie wejdzie. No w każdym razie większe zdjęcie może być ciut większe, albo po prostu mniejsze przykleić na macie, albo po prostu włożyć. Także tu jest miejsce na zdjęcie. Natomiast z tej strony mamy miejsce tutaj, gdzie są te rączki, to są wiadomo, że trzeba otworzyć, ale są też miejsca, gdzie nie ma tych rączek i wtedy to jest taki fun, że o, jeszcze jakieś miejsce. Tutaj są miejsca na dwa zdjęcia, tutaj też są miejsca na dwa mniejsze zdjęcia, ale to całe jeszcze się otwiera i jeszcze mamy miejsce tutaj. I tak jak mówię, tutaj będą zdjęcia, nie będzie tych magnesów widać, natomiast jeżeli jakby chcesz komuś podarować ten album, czy dalej gdzieś tam odsprzedać, no to wiadomo, że to będzie zasłonięte, tych magnesów tutaj nie będzie. Także tak wygląda pierwsza strona. Na kolejnej stronie mamy dużą kieszeń i tutaj znowu przyszła mi z inspiracją Jen, która stworzyła coś bardzo podobnego. Nie było to dokładnie to, ale właśnie też takie podobnie montowana taka książeczka. Książeczka to jest taka naprawdę zdjęcie, to jest zbiór mat i tutaj też będą zdjęcia. I przy okazji od razu powiem, że będziecie mogli sobie do warsztatu dokupić mazak biały, Jelly Roll z Sakury, ponieważ tutaj właśnie jest miejsce, żeby też opisywać te zdjęcia. I ja jak już Wam zaprezentuję ze zdjęciami, to już będziecie widzieć też opisy, które ja porobię. I jak będziecie chciały taki coś sobie dokupić od razu, żeby przyszło Wam z albumem, bo nie macie takiego, to będzie taka możliwość, o tym powiem troszeczkę później. Natomiast tutaj właśnie wykorzystałam bardzo fajny patent na właśnie dużą ilość zdjęć. I tutaj też zaznaczę, są dwa elementy w tym albumie, które są stworzone, których nie będzie w kicie, że tak powiem, czyli które jakby wynikają z tego, czy jesteś posiadaczką danego sprzętu, czy nie. Natomiast nie jest to tak, że w jakiś sposób nieposiadanie tych rzeczy jakby zablokuje tworzenie. Nie. Tutaj zamocowałam dwa nity. Nie jestem w stanie Wam takiego czegoś wysłać, dlatego tutaj, jeżeli ktoś nie będzie mógł, nie miał możliwości nitów, po prostu przekuje tylko przez papier i będzie związywał albo Zrobić to posklejane, to Wam później już pokażę. Natomiast jakby tutaj tego elementu, żeby też to było jasne. No i wielka kieszeń. W tej kieszeni wejdzie mnóstwo takich książeczek. Ja też nie robię ich 5, 6, bo to nie ma większego sensu na potrzeby warsztatu. Jeżeli będziesz chciała sobie takich elementów zrobić więcej, 2, 3 takie można tutaj spokojnie włożyć, bo ta kieszeń jest bardzo długa, duża i jest tutaj miejsce, żeby w niej włożyć. Oczywiście napisy też będą do zestawu dołożone tutaj, dzika i wolna. Tych napisów jest mnóstwo, mi zostało jeszcze tego bardzo dużo po tym albumie. Czyli cały ten zestaw zostaje, aczkolwiek ja jeszcze wyrzucając zdjęcia być może podoklejam trochę już do zdjęć. Z tej strony mamy dużą kieszeń i tutaj też kieszeń jest na tyle spora, że wejdzie tutaj naprawdę mnóstwo mat. I to jest drugi element, o którym chcę powiedzieć, to jest wykrojnik, którego też nie jestem w stanie wysłać, także tutaj możemy wykończyć to po prostu jak duże tagi, także to pokażę oczywiście, jak zrobić. Natomiast chcę pokazać też, że tutaj fajnie można byłoby zainwestować sobie w jakiś ewentualnie brzegowy wykrojnik, czy nawet później, jak już będziesz miała taki wykrojnik, sobie takie maty podorabiać. Podam dwa przykładowe. No i oczywiście miejsce na komentarze i zdjęcia. To jest podniesione, więc tutaj też można wsunąć coś do góry, ale generalnie z założenia jest duża kieszeń. Także te dwie strony są raczej takie rozkładowe, proste, ale właśnie z myślą o tym, żeby było dużo zdjęć. Kolejne dwie strony, tu mamy cztery małe okienka. Ja już tutaj zdjęcia włożyłam, już je tu zostawiłam, zapomniałam je wyjąć. Ale chodzi tutaj też o to, żeby jakby koncepcja moja była taka, żeby właśnie pokazać tutaj jakby jedno zdjęcie w czterech odsłonach. Często tak robimy, że gdzieś tam pokazujemy jakby jedną sytuację na kilka fotek. Niekoniecznie oczywiście musi być twarz, ale chodzi mi o to, żeby to było takie jakby historyjka taka mała. No i tu oczywiście są miejsca, żeby te zdjęcia włożyć. I tutaj właśnie są te ukryte, tu wiadomo, że trzeba otworzyć, bo jest klapka, ale tu są właśnie te ukryte miejsca jeszcze dwa. Oczywiście magnes będzie zakryty. Jedno i drugie, żeby jeszcze dodatkowe zdjęcia włożyć i cała ta strona otwiera nam się jeszcze dalej, żeby większą ilość miejsc na zdjęcia ogarnąć. A jeszcze jedną ważną rzecz nie powiedziałam. Każda strona tutaj to jest jedna wielka kieszeń, więc tutaj w każdej jeszcze stronie możesz włożyć pamiątki, możesz włożyć dodatkowe zdjęcia. Każda jedna strona to jest kieszeń szeroka, ponieważ album jest bardzo dużych rozmiarów, więc tam naprawdę wejdą duże rzeczy, dużo rzeczy. Jak będę chciała nawet coś trójwymiarowego włożyć, takie nożyczki, spokojnie mam na to miejsce. Album jest jeszcze dużo, ma tutaj miejsca na to, żeby się rozepchnąć, więc no z tymi nożyczkami to już przegięłam, ale chodzi mi o jakieś ewentualne pamiątki, które mogą mieć związek ze zdjęciami, które tutaj są. W każdej jednej karcie masz do tego możliwość. Kolejna strona to jest strona z właśnie takim krzywym wodospadem, troszkę urozmaicona właśnie tym, żeby też nie było tak jednolicie, a żeby też trochę tego blink tutaj nałożyć. Nie chciałam robić tego dużo, tutaj gdzieniegdzie jest ten akcent właśnie błyszczący, ale też nie chciałam robić tego za dużo. I tutaj mamy wodospad oczywiście kryty tym razem, także też, żeby to ładnie wyglądało, więc tutaj wszystko jest ładnie zakryte. No i zdjęcie. Ale ten element się podnosi, więc tutaj możesz też opisać, ja tu mam akurat zupełnie inny papier, nie zwracam do uwagi, bo nie miałam po prostu innego, tu będzie gładki papier. Możesz tu normalnie opisać cały ten element i oczywiście zdjęcie włożyć tutaj. Magnesy w tym przypadku będą większe, to będą magnesy dwunastki, dlatego że jest to też, mówię, duży projekt. Ja zawsze wysyłam dziewiątki, czyli tutaj te mniejsze z tej strony, natomiast teraz będzie to na dwunastkach, ponieważ no jest to duży projekt, chciałam, żeby tutaj się wszystko dobrze trzymało, tak jakby też chcę wypróbować, czy te dwunastki dadzą radę, bo ja to jeszcze częściowo robiłam na dziewiątkach i nie byłam z tego tytułu zadowolona. Z drugiej strony tej karty, oczywiście kieszeń u góry, mamy dwie kieszenie boczne, tutaj wkładamy maty. Ja włożyłam dwie przykładowe, to jest 10 na 15, czyli normalnie rozmiar 10 na 15 tutaj wejdzie. Dwie takie kieszenie na kolejne zdjęcia. Tutaj można sobie jakieś opisy jeszcze podorabiać. Ja już to zostawiłam tak jak jest, ponieważ nie chcę tutaj też przedobrzyć, a nie wiem, jakie zdjęcia tutaj będą. No i oczywiście tu jeszcze się otwiera i kolejne miejsca na zdjęcia, czyli tutaj można jakby zainteresować <laughs> tematem, a tutaj rozkręcić temat dalej. I tak jak widać, te strony bardziej leżą, nie są takie sztywne, nie wyłamuje to też systemu bindowania. System jest po prostu jakby odrębną rzeczą, a odrębną rzeczą jest przyczepienie tych stron. Także mam nadzieję, że to się Wam spodoba. Kolejny ładny, że tak powiem, ładna prezentacja tych właśnie kart, napisów. Tutaj troszkę blink i oczywiście podnosi się na kolejne zdjęcia, ale oczywiście też w drugą stronę. Tutaj oczywiście będzie można robić dalej, to rozbudowywać. Pokażę też na warsztacie, jak to dalej rozbudowywać, ale też nie chciałam znowu za dużo tego i za bardzo przegiąć, bo to też nie miało większego sensu. I kolejne dwie strony. Tutaj mamy stronę, która rozpoczyna się belly bandem i tutaj znowu są tylko trzy maty, na razie bez zdjęć, wiadomo, bez opisów. Tutaj będą zdjęcia, im więcej tych zdjęć będzie, tym lepiej ten tutaj będzie się ładnie wypchnie. Nie chcę, tutaj robiłam płaski belly band, więc nie jest tutaj, nie chodzi o to, żeby tutaj napchać nie wiadomo ile zdjęć, ale żeby właśnie tutaj już coś mogło się pojawić. Ale no można być bez zdjęć, równie dobrze może być po prostu taka ozdobna strona. I tutaj oczywiście kieszeń jedna. W tej kieszeni mamy kieszonkę tutaj z góry.
Także możemy sobie znowu wkładać luźne zdjęcia. Dlaczego te kieszonki są takie fajne? Też ze względu na to, że nie narzucamy, w którą stronę zdjęcie ma się znaleźć, bo jeżeli to jest kieszeń, to ja mogę wsadzić zarówno zdjęcia pionowe, jak i poziome, bo po prostu otwieram, wyjmuję zdjęcia i je przeglądam, więc one mogą być pionowe, poziome. Tutaj oczywiście rozmiary są takie, że i zdjęcie poziome się zmieści 10 na 15 i pionowe. Natomiast w takich sytuacjach mogę włożyć różne zdjęcia i nie muszę się martwić o to, czy tutaj mi się zmieszczą. I tutaj właśnie mała skrytka na jeszcze jakieś fajne, może śmieszne zdjęcia, czy może jakiś opis. Wystarczy przykleić kawałek czarnego po prostu papieru i zrobić opis. Także tak to wygląda. I tutaj kolejna klapka z kolejnymi miejscami na zdjęcia. I tak jak mówię, to będzie zakryte zdjęciami lub papierem. Tutaj papieru mi akurat zeszło 3 duże bloczki. Nie całe, ale właśnie będą 3 duże bloczki do warsztatu, więc tutaj spokojnie będzie można jeszcze przykryć to jakimś papierem albo fotkami. Ja tutaj jeszcze jak będę w swoje zdjęcia wkomponowywać, to być może tutaj jeszcze jakiś papier się pojawi, bo też fajnie wygląda, jak jest tutaj pasek z tej strony, pasek z tej strony i później zdjęcia. Więc tutaj już o tym sobie porozmawiamy na warsztacie. Także to jest ta strona, natomiast z drugiej strony znowu już zdjęcie zostawiłam, bo ono już zostało wklejone przeze mnie wcześniej. Chciałam zobaczyć, jak się będzie prezentowało. Tutaj akurat to miejsce to jest po prostu ładna prezentacja, może być też jakiś napis, ale niekoniecznie. No i tutaj już poszalałam trochę z tym błyszczącym, ale już ten glam musiałam troszeczkę pociągnąć, chciałam tutaj zwrócić na to uwagę. I tutaj jest ta strona właśnie już błyszcząca, czyli ta plastikowa, gdzie można sobie pozwolić na jakieś takie właśnie fajne ozdoby gdzieś tam po bokach. No i podnosimy, oczywiście tutaj mamy miejsce też na zdjęcie, natomiast tutaj pod spodem mamy wielką, kolejną dużą kieszeń, znowu kolejne maty proste i wykończone bardziej, że tak powiem, fancy. Mnóstwo miejsca, tu jest naprawdę mnóstwo miejsca na zdjęcia, więc naprawdę ten album pomieści ogromną ilość zdjęć. Nie wiem dokładnie liczbowo, ile to by było, ale podejrzewam, że naprawdę no, w samych kieszeniach się po nie wiem, jak włożę, to 30 zdjęć wejdzie. Także, ale też nie o to chodzi, żeby jakby napychać żeby wyciągać z tych kieszeni nie wiadomo jakie pliki zdjęć. Bardziej może chodzi o jakieś takie właśnie, może jakąś pamiątkę, która gdzieś tam się kojarzy z tym zdjęciem, albo jakiś, nie wiem, list czy coś, ale również też zdjęcia. Wystarczy zrobić jedną matę, gdzie będą zdjęcia na dwóch stronach i już wystarczy, ale te wszystkie kieszenie są naprawdę obszerne, więc tu się mnóstwo rzeczy na tych kieszeniach zmieści. No i kolejne dwie strony. Tutaj mamy znowu miejsce na zdjęcie. Ja tutaj już przykleiłam konkretny napis, bo tu będę chciała zdjęcie właśnie w poziomie dać, ale jeżeli się okaże, że nie chcesz zdjęcia w poziomie tutaj, w tym miejscu, no to po prostu wystarczy usunąć ten napis, zrobić w pionie i wystarczy tutaj albo jeszcze jakieś mniejsze, albo zostawić tak, jak jest tutaj, albo dwa takie zdjęcia nałożyć obok siebie. To już będzie planowała osoba, która będzie robiła ten album. No i teraz strona otwiera się oczywiście tutaj, miejsca na zdjęcia kolejne, tutaj mamy dużą kieszeń, kolejne miejsca na fotki, na maty, na jakieś tam, nie wiem, rzeczy do wpisania, cokolwiek. Ale tutaj jeszcze mamy możliwość tego otwarcia w dół. Tutaj akurat z inspiracją były dla mnie dziewczyny moje, czyli Aga z Asią. Asia takie kieszonki ruchome, Asia Ryba właśnie proponowała w swoich albumach. Później ją widziałam u Agi, mówię, a faktycznie super patent, można sobie jeszcze wykorzystać miejsce, także dzięki dziewczyny. Tutaj ten patent zastosujemy, no bo faktycznie tutaj przez to, że mamy na magnes tą stronę, to tu możemy znowu napakować różne rzeczy, ale jeszcze wykorzystać to miejsce. Więc naprawdę zdjęć tutaj wejdzie fura. I ostatnia strona, która też jest tak samo kieszonką, jak i z przodu i z takim już akcentem silna, odważna, bądź sobą. Znowu troszeczkę blink <laughs> ozdobione, żeby zaprezentować kolejne fotki. Także tak się prezentuje album. Album jest bardzo kobiecy, jest elegancki i zarówno nadaje się dla osób starszych, w zasadzie w każdym wieku, jak i młodszych. Ja tutaj planując ten album na początku myślałam, żeby zrobić tutaj zdjęcia swoje. Później próbowałam, później pomyślałam, że byłoby fajnie dla takiej dziewczynki jak moja Hania, która jest ogólnie taką elegantką i na pewno taki album jakby dostała, to byłaby zachwycona, gdzie byłyby wszystkie jej zdjęcia. Ona takich selfiaków to ma mnóstwo, a to jest ewidentnie album na selfiaki, które przecież robimy, słuchajcie, no przecież je robimy i nie ma co tego ukrywać, więc fajnie byłoby mieć miejsce, w którym możemy sobie je przechować. Ja za chwileczkę pokażę Wam album skończony, który już jest uzupełniony moimi zdjęciami, ponieważ ten album zostanie u mnie, bo jest dla mnie rewelacyjny. Tutaj będzie dużo moich zdjęć właśnie z wyjazdów, ale też takich selfiaków, które po prostu robimy po to, żeby czasem spojrzeć, się lepiej poczuć, albo żeby spojrzeć, pomyśleć, a kurczę, nie jesteś taka zła. Ale będą też zdjęcia takie jak to, które też wykonałam i słuchajcie, no życie, po prostu życie. Każdy z nas tak czasem wygląda, to też ewidentnie jest jeden z moich słabszych poranków, <laughs> jak widać, ale zobaczcie, włożyć je w takie miejsce, gdzie jest napis, że królowa jest tylko jedna, sama radość. Oczywiście ono nie jest, będzie włożone tak dokładnie, jak teraz będzie z matą i teraz tutaj też jest ważna informacja. To jest album, który stworzycie na moich warsztatach, tak? Stworzymy go z trzech dużych kolekcji, z jednej małej kolekcji, stworzymy go z około 30 magnesów. Będzie papier właśnie ten introligatorski, będzie praktycznie trzy duże bloki A3 zużyjemy. Mnóstwo materiału tutaj pójdzie. Natomiast jeśli chodzi już o matowanie zdjęć, to znaczy matowanie w sensie maty na zdjęcie, czyli jak chcę zdjęcie i będę chciała, żeby ono było podklejone jakimś tam czarnym jeszcze obwodą, obwódką, elementem, to już będzie we własnym zakresie, bo ja nie jestem w stanie zaplanować tego, ile Wam będzie to potrzebne. Nie ma też sensu, żebym Wam wysyłała 5 bloków, jak być może to komuś podarujecie i w ogóle z tego nie skorzystacie, a więc to jest ważna informacja. Także mam nadzieję, że album się spodoba każdej kobiecie. Mówię, jest to idealny prezent, myślę, od lat 5 do 105, bo nawet jak dostanie go mała księżniczka, czterolatka, gdzie będą jej fajne zdjęcia. Oczywiście tu mamy jakieś pomadki, buty, ale to są takie atrybuty kobiecości. To jest coś, co no po prostu jest z nami od zawsze i myślę, że to nie ma się co z tym, że tak powiem, jakby wykłócać i tak po prostu to wygląda. Więc moim zdaniem rewelacyjny pomysł na prezent dla każdej kobiety. Także serdecznie zapraszam do zapisu. Wszystkie informacje oczywiście na plakacie, zapisy na warsztatowej grupie Warsztaty ze Scrapkate, na grupach warsztatowych zewnętrznych oraz na mojego maila, adres widoczny kgscrapkate@gmail.com. A za chwileczkę zaprezentuję Wam, jak wygląda już uzupełniony. I zapraszam Was teraz na prezentację uzupełnionego albumu. Oczywiście nie cały uzupełniony i opisany też to, co wkleiłam, to już opisałam. I tak jak mówiłam, opisywałam Jelly Roll 08 Sekura, to jest 08. Także jeżeli byście chcieli takiego typu długopis, no to koszt takiego długopisu to jest 7 zł i po prostu wystarczy doliczyć do albumu i po prostu w tytule, w przerwie dopisać tylko plus długopis. No i prezentuje się to tak. Tutaj jeszcze mogło być też zdjęcie, bo ja tu też planuję zdjęcie, ale jeszcze jakby nie doszłam do końca albumu, więc jeszcze tutaj ten kawałek mi został. No i tak wygląda pierwsza strona, moja różowa twarz, tutaj oczywiście królowa. <laughs> Moja drukarka nie oddaje koloru moich włosów, bo był dużo bardziej jaskrawy, ale jest ok. No i tutaj jestem zaraz po farbowaniu, tu mi Hania robi właśnie fryzurę. Także tutaj jestem z moją siostrą Poppy. <laughs> A to tak, takie głupkowate zdjęcie. No i tak jak widzicie, opisywałam albo na takich kawałkach czarnego, po prostu czarnego papieru, albo normalnie już na papierze, czyli nie oklejam zdjęć, nie oklejam jakby tych miejsc wszystkich papierem, tylko właśnie wykorzystuję te ciemne miejsce na to, żeby opisać. Tutaj akurat wykorzystałam też w koło, żeby opisać, co to jest za miejsce, gdzie się znajduje. Tak samo tutaj, no i tutaj sobie możecie sobie obrysowywać, możecie sobie no, robić cuda tutaj tym długopisem i wokół tych zdjęć. Tutaj wygląda to tak. Tutaj mamy zdjęcia z różnych pięknościowych wieczorów.
Tutaj mamy, to już widzieliście. Tutaj są zdjęcia moje, jak tworzę. Tutaj są takie po prostu, jak to się mówi, randomowe. No i tutaj też opisy. I wszędzie tutaj, gdzie nie ma po prostu papieru, no to wszędzie wykorzystuję miejsce, żeby to wszystko opisać. Tutaj mam pszczołeczki, które zdjęcie opisuję, bo nie musi być wszystko przecież w jednym miejscu. No i tutaj mam mój święta i ja tutaj wpisałam. Tu nie robię zdjęcia, bo tu jest właśnie ta jakby okładka, więc tutaj jakby nie wykorzystywałam tego. No i tutaj sobie wpisuję trochę tekstu i później na każdej z tyłu stronie mam opisane, co to za zdjęcie, co za sytuacja i dlaczego to zdjęcie wkleiłam. No i z tyłu mam kolejne i tutaj możecie też wykorzystać taką jakby technikę podklejenia, znaczy nie doklejenia całego zdjęcia, czyli zostawiacie sobie tutaj takie miejsce na przykład albo tu z góry i wkładacie jakiś tag. Ja tu sobie przygotowałam, będę tutaj robiła tag za chwilę i wpiszę sobie, co to były za święta, co to za sytuacja, bo po prostu już nie starczyło mi tam wcześniej miejsca, więc tutaj sobie po prostu takiego małego taga włożę. No i są jeszcze tutaj zdjęcia, tutaj będzie opis do tych dwóch zdjęć. Oczywiście tutaj tych zdjęć będzie więcej i wejdzie więcej, ale tak jak mówię, no ja po prostu tak chciałam jakby też zaprezentować, no i tu będzie opis tego. Chciałam po prostu zaprezentować, jak to mniej więcej wygląda już ze zdjęciami. Czy coś jeszcze tutaj dałam? Aha, no i tutaj też muszę jeszcze porobić opisy, bo tak jak mówię, już nie zdążyłam wszystkiego. Tutaj tak samo miejsca na opisy zostawiłam i tutaj tak samo. O, bardzo fajne to miejsce było, mi się mega podobało. No, czyli tak to mniej więcej wygląda i tak jak widać, tutaj jeszcze są też magnesy, więc ja te magnesy mogę przykryć albo, bo to jest na razie gładko, tak? Albo mogę przykryć papierem, albo mogę tylko zrobić tutaj pasek i mam tu jeszcze takie paski zostawione z papieru i sobie tu przykleję tylko jakiś kawałek paska, tutaj przyklejam zdjęcia, a pozostałe miejsca zostawiam na opis, dlatego nie oklejam tego wszystkiego, bo ja jakby wykorzystam to później, tak? Tak samo tutaj będą zdjęcia, także to, co mogę, to wykorzystam. No i tutaj są też kolejne i z tyłu opisy, no nie wiem, dla przykładu tu jest opis o miejsce znane wszystkim maniakom Friendsów. <laughs> I tutaj napisałam, że do tego miejsca trzeba było dojechać metrem, ale nie wyobrażam sobie, że mogłabym odpuścić fotkę przed tym budynkiem. Mieszkanie Moniki z serialu Friends. Tu jest napisany adres Green Village, na dole restauracja The Little Owl, bo tutaj niby nie miał być ten Central Perk, ale tak oczywiście nie jest. W oryginale jest taka restauracja. No i tu jest adres tego miejsca. Oczywiście no, piszecie, co tam chcecie, tak, ale tutaj na przykład sobie napisałam, tu jest ta choinka z Nowego Jorku i tu na przykład napisałam największa i najbardziej znana, najbardziej rozpoznawalna choinka w Stanach, choinka z 50 tysiącami energooszczędnych diod LED na słynnym Rockefeller Plaza w centrum Manhattanu. Także no, opisy są fajne, bo czasem jakąś, mówię, albo ciekawostkę można wpisać, albo Albo po prostu sobie jakieś miejsce dokładne oznaczyć, jakie to było, no i tak dalej, tak dalej. No i dobra, tu już więcej nie mam, tu będę jeszcze uzupełniać. Także tak wygląda mniej więcej uzupełniony album, więc robi się już coraz grubszy, już jest taki bardziej napchany. Jeszcze mam oczywiście miejsce, spokojnie. Tutaj jeszcze miejsce jest, ale jak go uzupełnimy, no to już będzie taki fajny, sztywny i naprawdę robi się ciężki. <laughs> Nie wiem, ile może mieć kilogramów, ale pewnie go uzupełnię i jakiś konkursik się pojawi <laughs> na moim warsztatowej grupie. Także serdecznie, serdecznie Was zapraszam. Wszystkie informacje oczywiście za chwilę pojawią się na plakacie, zapisy, tak jak mówiłam, na grupie warsztatowej, na grupie zewnętrznej o warsztatach i na mojego maila. Także zapraszam i do zobaczenia. Pa!